W tym filmie pokażę Ci, jak dowolnie podzielić jedną bryłę na dwie oddzielne bryły. I aby to zrobić, na początku utwórzmy szkic, który określi nam podział tej bryły. Czyli na przykład zaznaczmy tę ściankę, wybierzmy tworzenie szkicu i tutaj utwórzmy jakąś zamkniętą geometrię. Ja wykorzystam do tego celu tę funkcję tworzenia spline'u i utworzę dowolną linię. OK, zakończę tutaj rysowanie tego spline'u poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy. Trochę ten spline możemy dostosować, tak żeby ta linia była na przykład taka. I wybierzmy jeszcze rysowanie linii i narysujmy linię tak, żeby zamknąć ten kształt. OK, sprawdźmy jeszcze ten szkic, czy jest połączony. Dobra, tu jest połączenie. OK, tutaj nie mamy połączonej linii. Dobra, więc jeszcze zróbmy tutaj wiązanie. Zaznaczmy te dwa punkty i wybierzmy wiązanie zgodności i OK. Dobra, wygląda na to, że cały szkic jest już połączony. Klikamy Close i tak. Przejdźmy teraz na przestrzeń pracy Part. Zaznaczmy ten szkic poprzez dwukrotne kliknięcie lewym przyciskiem myszy na szkicu i wybierzmy tutaj tę funkcję wyciągnij wybrany szkic. I tak, moja bryła ma wysokość dwadzieścia milimetrów, czyli odtąd dotąd jest dziesięć milimetrów i odtąd dotąd też jest dziesięć milimetrów. Szkic jest narysowany na tej ściance, więc tutaj jako wzdłuż wybieram dziesięć, jako przeciwko też wybieram dziesięć i kliknijmy Apply. Ok, została utworzona bryła. Kliknijmy OK i mamy w tym momencie dwie bryły. I teraz dokonamy podziału tej bryły na dwie części, gdzie linią podziału będzie ten spline. Zaznaczmy tę bryłę. Z wciśniętym klawiszem Ctrl zaznaczmy tę bryłę i wybierzmy tutaj funkcję Slice Apart. I tutaj została utworzona nowa zakładka Exploded Slice i mamy tutaj Slice zero, Slice jeden. Wygaśmy tutaj nasze wyciągnięcie, kliknijmy na to wyciągnięcie i kliknijmy klawisz spacji i widzimy, że mamy tutaj dwie oddzielne bryły, co widać poprzez klikanie klawisza spacji, aby pokazać, ukryć zaznaczoną bryłę. I teraz możemy na przykład jedną część tej bryły skasować, a drugą część wykorzystać do innych celów.